Witajcie moi drodzy w mojej ulubionej serii u mnie na kanale, czyli horrory w soboty. <laughs> Dzisiaj będę wydrapywać wielką krzyżówkę oraz owocową eksplozję. To są horrory, wielka krzyżówka jest wielkim horrorem, dużo drapania, dużo uważania. No, moi drodzy, mam w jednej krzyżówce, tej drugiej słowo paragraf, a w tej pierwszej słowo rak. Raka to ja dostaję, jak ja to w ogóle zaczynam drapać, no ale no, zobaczymy, jaki będzie efekt tego, gdy wydrapę całą krzyżóweczkę. I jeszcze owocową eksplozję mam tutaj, ale jeszcze przed samym drapaniem oczywiście tradycyjnie suchar, czarny humor, żeby no, pasowało do, do całej koncepcji dzisiejszego odcinka. No to zaczynam mówić suchara. Syn zwraca się do ojca. Tato, kup mi rewolwer, proszę. Ojciec na to. Cicho, nie kupię ci go. Tato, powinieneś mi go kupić. Nie, synu, ja uważam taki koniec. Kto jest w końcu głową rodziny? <laughs> No na razie ty, tato, ale gdybyś mi kupił rewolwer... Koniec. Suchar, moi kochani, ha, ha, ha. Tak, tak, <laughs> oklaski, dziękuję, dziękuję. No to zaczynamy drapać, nie będę przedłużać, nie będę przedłużać. Yy, suchara opowiedziałam, tylko teraz którą yy, zdrapeczkę? Pierwszą. Sądzę, że wielką krzyżówkę. Tak, moi drodzy, bo już zaczęłam drapać i jestem bardzo ciekawa, ile tu mi się yy, uda już wydrapać. O, tak sobie drapałam, widzicie? O, tak literki, ale mam literkę A, E. No, może coś będzie fajnego. Tutaj sprawdzamy y, kolejne literki. Jakie tu mamy literki? Tu mamy literkę Z. Z, Z, Z. Sprawdzamy, czy mamy Z. Ym. Tu jest Z. Z, Z, zupa, w zupie jest Z. No tutaj jakby zakryć to Z, to by inne słowo było. <laughs> Hmm. E, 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 czy jest Z? Jeszcze tu jest Z.
Nie ma tu już więcej Z. Czy tutaj będzie Z? Mm. Uuu, tutaj w ogóle nie ma Z, a tu? Wiza. I tyle. Dobra. No to sprawdzamy kolejną. Tylko w ogóle, dlaczego ja tu zaczęłam, jak tutaj <laughs> powinnam drapać? A tutaj gdzie jest literka? Tu jest literka L. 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 L, L, L. W parlamencie jest L. Gdzie jeszcze możemy znaleźć L? Tutaj. O, widzicie, ja tak skrupulatnie patrzę, przyglądam się. L. O, tu jest L. Mam nadzieję, że wszystko widać i wszystko widzicie, moi drodzy. Hmm. Chyba tu już nic nie ma. Tu jest lustro. L. W Emilu jest L. No i tyle. I w mleku mamy L. Tu, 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 tu. No to może w... tutaj będzie coś fajnego. O! Jest O! <laughs> Może ciut jeszcze zbliżę tą zdrapeczkę. O! Fajnie. Teraz O. Kolumb. Tu. O! Już mamy drugie słowo, moi kochani. Oko. Może jeszcze jedno. <laughs> Jeszcze się wydrapię chociaż. O. Ogar. U, mam trzy. A ile ja powinnam? Pięć słów! Aj, myślałam, że trzy. Co to jest? <laughs> Czyli mm, jeszcze dwa słowa. <laughs> Jeszcze dwa słowa muszę wydrapać i będzie jakiś może zwrot. O. O. Dno. Dno będzie, jak będzie przegryw. <laughs> Hmm. O, o, o. Czy tu już wszędzie o wydrapałam? Chyba tak. Doba. Mleko. Dom. Dom w Lothario. Jak w Simsach. Da, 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 o. O.
Maroko. Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Tak się mówi, nie? Jak ktoś ma z, z, ten rozbieżny, to tak mówią ludzie, że ktoś ma jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Ja troszeczkę chyba mam takiego zeza rozbieżnego, tak yy, yy, zastanawiam się, czy... No... Nobody's perfect, no nie? Mogę mieć yy, lekkiego zeza. Wszyscy mają <laughs> jakieś ułomności. Y, moi kochani, Y, Y. No Y też, że fajnie jest, bo Y zazwyczaj też się w dużej ilości tutaj pojawiają w tych krzyżówkach. No tutaj akurat <laughs> trzy były Y, a tutaj są jakieś Y. A tu w ogóle chyba nawet Y nie ma. Wow, boli. Dobra. Kolejna literka. B. B, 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 B. B. B, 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 B. U, już tylko tyle? Nie ma B więcej? No nie ma chyba. Może tu będzie obawa. O. Obawa, że będzie przypał, że nie będzie nic. B. No tylko tyle B, a tu jest doba. No. No i jeszcze tylko o, z tych literek i, i może jakiś bonusik by mi wpadł. Nie, H, H, H to w ogóle nie było tutaj. Nie, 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 nie ma H w ogóle. Nie. C. C. C, C, C jak cebula. C, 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 C. Nie ma C. Moi kochani, już tylko tu jedno C. Nie, tu jest więcej C, co? A nie, jest tu H, patrzcie. <gasps> Ale bym załatwiła się. Tu jest jeszcze H. I C. O, Z było? Z było, a ja nie starłam. Z. C, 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 C. O, jest ocet. Śmierdzi ocet okropnie. Ale super się nim cokolwiek czyści, czy to kamień, czy, czy coś innego. Dobra, dobra. Tu jest UNESCO. Też jest C, więcej C nie ma niestety. Dobra, sprawdzamy. Coś czuję, że będzie taka lipa. No taka lipa. N. N. <laughs> E, czy jest więcej N? O, tu mamy N. N, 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 tu.
N. Tu mam N. M albo D by mi się najlepiej przydało jeszcze. Tu jest N. Dobra, sprawdzamy. E, czy tu jest jeszcze N? Tu jest N. N. M. N. N. No sprawdzamy, czy jest więcej tych N-ów. Nie, chyba już nic nie ma. No nic, ostatnia literka, ostatnia szansa. T. W bonusie nie mamy żadnego T. Tu jest T, tu jest T. I tu mamy T. No i moi kochani, chyba nic z tego. Au, boli. Jak, o, tu jest ocet. Tu, tu. I tyle. Kurczę. Wiecie, że to chyba jest pustak. No pusta zdrapka. Trzy dychy się poszło kochać. Poszło się kochać. O, proszę bardzo, trzy różne kontrolne i nie mam już nic. Nie ma nic, moi kochani. Trzy różne kontrolne literki. Dobra. No to jeszcze mamy szansę z owocową eksplozją. W ogóle tak przyciemnawo. Może włączę. O! Całkiem inny efekt. Wszystko widać. Mogłam od razu coś takiego zrobić, no ale dobra. To nic, moi kochani. To nic, poprawię się. Yy, sprawdzam. Tu jest jeszcze szansa, może yy, coś fajnego mi się wydrapie. Ach, ach, boli, bolą mnie takie krzyżówki za trzy dychy, co są puste, naprawdę. Bo jak tam, dobra, tam pięć złotych, to tam niech tam będzie, nie? Ale trzy dychy, moi kochani, trzy dychy to jest w ogóle masakra, jak, prawda? Boli strasznie. Może w owocowej, no coś się tutaj jeszcze trafi. Jakiś tam kokosik. Albo zwrocik, co najwyżej. O, jest kokosik. <laughs> Chciałam kokosa, to mam. Lotto mi dało. Dało mi lotto kokosa. Ej, tu w ogóle jak lepiej widać w tej lampie, nie? Bo wiecie, już się troszeczkę ściemnia i nagrywam. Mm, jak się, tak troszeczkę jest ciemno. Dobra, drapiemy kokosy. Wydrapałam pełno kokosów. I... Mm, nie ma nic, już więcej kokosów nie ma. A zacznę od tyłu. Kiwi, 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 kiwi. Kiwi. I pomarańczka.
Pomarańcz. Dobra. Figa i gruszka. Figa, figa i gruszeczki. Tu są gruszeczki. Super. Wiśnie i ananas. Tu mamy ananasy. Hmm, hmm, hmm. Lotto jest takim ananasem. <laughs> Wiśnie. Wiśnie. Mhm. Jabłko. I brzoskwinka. I tu jest brzoskwinka. I tu jest brzoskwinka. I jabłuszko. I tu jest jabłuszko. No i tu co mamy? Truskaweczkę. Truskaweczkę, truskaweczkę. O, tu w ogóle figi. Figę chyba miałam. No jasne, że miałam. I tu jest truskaweczka. I bananki. Kolejny pustak. Wynik po prostu mistrz. Mistrzostwo. Po prostu dzisiaj jest mistrzostwo. Proszę. Pustak. Kolejny. A ja myślałam, że będzie jakiś, no nie wiem, no zwrot chociaż w tej krzyżówce. No ale to nic, moi kochani. Łapeczki na pocieszenie. Tutaj dla mnie. No i nic. Zapraszam Was na kolejne horrory zdrapkowe. Pozdrawiam Was serdecznie i buziaczki. Mm, pa, pa!